No hej, witamy was bardzo serdecznie, tutaj Daniel i Igor. Jest to nasz drugi film na kanale KreatywniGracze. Przywitaj się za, e, Igor.
Witam wszystkich.
E, pomykamy sobie w Realm of the Mad God, chcieliśmy wam pokazać tą śmieszną grę. No i zaczynamy, będziemy sobie tutaj, e, nie wiem, nie będzie to długi materiał. E, szybko sobie tutaj pogramy. Generalnie mam tutaj jakiś mały level. E, Igor też coś tutaj ma. E, trochę to, e, trochę to włożyliśmy ogólnie. No i gdzie jesteś? Ja wszedłem do cyklopów, ale...
Ty do cyklopu, to poczekaj, ja tam zaraz dojdę, bo ja wszedłem do orga. Coś takiego.
<laughs>
To poczekaj, to chodź sobie tam, ja się zaraz tam do ciebie tepnę. Tak, wbrew...
Znaczy, ja jestem na cyklopach.
Dobra, spoko. O ile to się tak czyta.
No nie wiem, no pierwszy, pierwszy ten... Jak, jak tu w ogóle ten... Boże, ja w to ostatnio grałem z miesiąc temu.
Ja też...
Boże, z trzy miesiące temu, co ja gadam.
Też czasu.
A ja gram tutaj postacią, którą jego supermocą jest uleczanie siebie i oraz...
No i tepam się, tepam, teleport. O, siema.
No i co, i chwilę sobie tutaj pogramy. Wbijemy tam jakiś level. <laughs> Pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. I jeżeli byście chcieli kiedyś z nami zagrać, to napiszcie w komentarzu. I, i generalnie my zawsze gramy na...
Pójdziemy na ten sam serwer.
O fuck, ścięło mi.
O! Ninja. Spoko.
Generalnie my teraz gramy na serwerze E U West, no i was zapraszamy również, bo na, na tym głównie gramy. Także jeżeli byście chcieli z nami sobie pograć. Hmm.
No to zapraszam.
Dobra. Tam zaprosimy się do znajomych, tam musicie tylko podajcie najlepiej swój, swój, swoje niki w grze, żebyśmy dodali was do takich znajomych.
Chyba może... Masz!
Czekaj, czekaj, bo chcę coś... Dzięki. Bo mi się coś zlago... zlago... Nie wiem, o co chodzi. Dobra, chodź. Ja, ten, Igor gra łucznikiem, jak widzicie. O, tam jest boss, chodź tam, w tamtą stronę.
Nie jestem pewien, czy to jest łucznik, czy... Bo chyba jest jeszcze drugi łucznik, który tak naprawdę jest łucznikiem, ten to może jakiś skrap? Coś w tym jest.
A, może następny materiał będzie z gry... Um, z, z, z Battlefield Bad Company dwa.
O.
Taka ogólnie strzelanka, bardzo nawalanka, jakby to...
Jeszcze Kurde, jakie to tu...
Jak, jak mało H P to mów.
Uuu! Jak tam byłem?
O, yeah, quest, ja ten... A, wszystko chyba dla ciebie.
Szybko brałem wszystko. Dobra.
Ja ten, ja tam w sumie...
To.
Nie było nic dla mnie.
Ninja.
Nic dla mojej klasy. O, w questa znowu wbiłem jakiś cudem.
Jakaś nowa klasa. Ninja.
Serio?
No, nie kojarzę jej.
Mm, czekaj chwilę.
O, łuk dla mnie, nie? No, wziąłem łuk lepszy. Dużo lepszy.
No dobra, generalnie sorry ostatnio za, za takie szumy. Możliwe, że lekkie były szumy. Ale to dlatego, iż e, nagrywałem wszystko frapsem i nie wiem czemu mi tak właśnie. A teraz może to odszumie jakoś po prostu. Bo nagrywam innym programem. O, tam jest ten, tam jest e, kolejny jakiś, jakiś boss, czy, czy cokolwiek to jest. Biegnijmy tam. E, generalnie... Aha, zniknęło. Generalnie nie kupujemy nic do tej gry, ani nic z tych rzeczy, bo
A z tego co pamiętam, to na tą grę można wydać sobie trzysta euro.
<laughs> można, można sobie, bo generalnie e, można tutaj kupić punkty, a gdyż...
Za które się kupuje tam koty, takie te rzeczy.
No, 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 no i, i jeszcze jest taki bajer, że e, są quest, że e, może, bo teraz możemy grać tylko jedną postacią, no nie? E, na przykład jak gram teraz tym czarodziejem, jakbym chciał zmienić klasę, to bym całego expa i wszystko stracił e, z tego, z tej klasy, a jakbym miał tam kupił właśnie te punkty, to by mnie było stać na dokupienie tak jakby slota.
No na przykład, albo... A, no, albo na przykład różne, różne tam rzeczy typu ubrania, takie to.
To jest tak, tak, to można kupić na spawnie. Chodź, dawaj tego, tego, tego gościa.
Czekaj.
Se damy radę, bo jeszcze jakiś, jakiś typ nam pomógł. O kurcze. Dobra, wbiłem level nawet. Nie wiem jak, nie wiem jak to słychać, nie wiem jak to słychać te dźwięki z gry, mam nadzieję, i ciebie, mam nadzieję, że całkiem dobrze.
Dobra, ja mam trzeci.
Zdziwiłem się, że Fraps to ciągnie, nie?
Jechałem go.
<laughs> Ale królicz z króliczkiem się bije.
Masz, masz królik, masz!
Dobra. Um.
Tam potionki, aby chciał sobie łyknąć. O, ale mnie ra...
A mi się coś zbugowały z potionki, nie wiem czemu.
Ale co, żeby, żeby na przykład wypić...
Jedna na drugiej tak jakby jest.
No, no to to chyba dobrze, jak ci się stakują.
Nie stakują się, bo nie mogę ich podnieść nawet.
Ale że... Aha. No nie wiem. Wiem, że żeby jej użyć, musi nacisnąć shift i kliknąć myszką, no nie?
Nie wiem, może dlatego, że mam full... O, tam coś jest.
Cóż to było? Walczę ze ośmiornicą, coś takiego.
Zastanawiałem się, czy, czy nie nagrywać Happy Wheelsa, ale to, to jest tak bardziej na jedną osobę. <laughs> Znaczy no... Chyba, żebyśmy jakoś to zrobili, żebyś ty widział, co się dzieje, albo byśmy... No nie wiem, jakoś to skleić śmiesznie. Ale to jest też ten... Ludzie by hejtowali, bo... bo... Bo jak Roja nagrywa, to nikt inny nie może nagrywać. Ale mi się bugują te postaci.
Ogólnie gra jest strasznie zbugowana. Chociaż no może nie tak strasznie. Widziałem gorzej, bardziej zbugowane gry. Ja nie mogę, co tu się dzieje, nie? Dobra, weźmy tam.
Potwory wymiatają, aż drugą potionkę już łapię.
No ja już drugie leczenie takie, wiesz.
No gin! Ani ucelować nie idzie.
W ogóle coś się stało z moją księgą, w ogóle cały jestem zbugowany. Muszę zresetować postać. Co jeszcze można o tej grze powiedzieć? No wybierasz sobie, jesteś na spawnie i wybierasz sobie takie światy, do których możesz się teleportować.
Bij, bij go.
No i na tym polega gra, taki super ekstra profesjonalny R P G, nie wiem. Protoplasta Skyrima albo Metina. O, coś dla mnie. Cztery defensywy, a teraz mam cztery defensywy, jeden. O, mam lepszy.
Ale maksimum tu jest tego. Many, weź sobie to, bo to...
No, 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 widziałem. O, ten, no, tam jest ten król, chodź.
Fajne są ataki na smoka, tylko to na wyższy level, bo bardzo dużo życia ma.
Ja Maxy ten, jak grałem, to generalnie chyba mój najwyższy level, do którego dobiłem, to był chyba trzydziesty, coś takiego.
No, to jedną postać się miało i wtedy to ona wymiatała, bo i dropa się jakiegoś zawsze miało lepszego i tak dalej.
Może... Ale to jest też ten. To też zależy w sumie.
Lol.
O, jak, ej, jakieś tutaj są w ogóle moce i mnie teraz spowolniło. Ta gra, ta gra w ogóle się tak zmienia. O, ten, nie wiem, czy to jest do twojej klasy, ale...
Znowu, co to jest? Co to rzuca? To coś, tu coś. O, fuck. O, coś, coś, coś tam, co, kogoś tam trafiłem. Czekaj. A! Fajny jest do łucznika ten mocniejszy strzał. Na, na większych levelach to nawet trzy chyba takie można rzędu.
A ta postać, którą gram teraz, mi się najbardziej, szczerze mówiąc, podoba, bo to, to pierwsza klasa, którą grałem w sumie.
Znaczy, jeszcze jest taki fajny coś w stylu... E, tu jest Rayman... Mm, to jest taki...
O fuck, o fuck, teleportuj, teleportuj się.
Maciek, teleportuj.
Maciek, teleportuj, please.
Czekaj, czym ci tu pomóc? A ja też potionek nie mam.
To, to wygląda, to są slimy. Jakbyś miał mało H P, to mów.
Aj, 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 aj! Jakby co, to się tepam na spawna.
<laughs> Ja, ja mam taki na tyle niski level, że... Jest tutaj sporo Polaków, bo, bo jak wbiliśmy, to tam sobie gadali. Mówiłem im nawet, że nagrywam, to się śmiali.
Tak, który masz level?
Siódmy.
Tak, to ja, to ja mam piąty.
No.
Tak szybko bijesz.
Nie, ale ja miałem trzeci, jak, zaczę, jak zaczynaliśmy nagrywać.
Aha, dobrze, no tak, bo ja od początku postać zrobiłem. Bo to jest król. Idą wszyscy na mnie.
Będzie
Fajnie, fajnie, że jest klawiaturka ścina.
nerd, nerd play, nerd play. Bo tak gadamy, o tu expa sobie nabijemy.
A ja tu ogólnie za drzewami kampi i mi to dobrze wychodzi.
To ostatnio oglądałem coś takiego, że mój ten, że leżał na łóżku i mówił, kurde, no nie wiem, czy iść spać, tak o jakiejś drugiej w nocy, nie? No nie wiem, czy iść spać, czy nie dobić tego ostatniego levela. To World of Warcraft bodajże było.
Bonus na level.
Ale to jest taka gierka.
Podwójny.
Taka generalnie samemu to się w to słabo gra, słabo, ale... Przynajmniej ja odczuwałem coś takiego. Bo we dwóch to zawsze, zawsze to jest inna, inna gra. Musiałem trochę przykampić. Tutaj mi nieźle jechali już.
Ogólnie tutaj taki gościu mocno nawala, ale... Dobra.
Pokonam tą grupę i kończymy.
Tu ogólnie taki gościu ogólnie, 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 ogólnie yy, rzuca sobie płomieniami. Troszkę to co daje.
Zima idzie, czas migracji. Nikt ci w dyni nie dzwoni.
Trochę.
<laughs> Lol.
Może coś tam.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Oj, te strzały są nawet silne.
Ja tutaj w ogóle się biję z jakąś wielką gromadą nie wiem czego.
Zaraz ci pomogę.
Taki mały exp z tego leci, że masakra. Już i tak dużo rozjechałem. Rozjechałem, ale tutaj...
Ej! Ty, Maciek, pomóż! Pomóż!
Nie mam many, nie mam many.
Rzuć! Czara, rzuć!
Many nie mam.
Proszę cię.
Serio, nie mam many. Czekaj, chodź trochę przykampimy, ja też mam mało życia. O, już.
O, dzięki! Dzięki, co?
Wleciała mana.
Ej, ale to chyba mi manę nawet regeneruje to twoje.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje. <laughs>
A, level. Ej, te rzeczy do ninja są super.
No jak się wbije level, to jest... Robi się ten... Full życie. I mana.
Ej, te rzeczy do ninja są super, aż muszę zobaczyć, czy ciężko odblokować.
Łożesz. O fuck, byłem skupiony na wzięciu poty i to mi się kompletnie nie opłacało, bo więcej straciłem H P na braniu poty. W ogóle mi się zaciął teraz przycisk i... O, teraz już nie, ale mi się zaciął przycisk i nie naciskałem w ogóle myszki, a sam mi się sam strzelał.
Pomóż. Pomóż.
Nie, nie mam ten, nie mam many, właśnie teraz straciłem manę. Było wcześniej powiedzieć.
Te muszki to jest boss?
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Ja muszę trochę przykampić, bo chcę zobaczyć, ile to się nagrywa już. Dobra, bo to już jest dwanaście minut, stary.
Dobra, pomóż! Pomóż! Pomóż!
Nie mam, nie mam many, no!
O kurde. O, o.
Poczekaj, o. Dobra.
Dzięki, dzięki wam.
No dobra. To by było na wszystko. To by było na wszystko. To by było na tyle. Mam nadzieję, że jakoś tam wam tą grę przedstawiliśmy i że to jest ogólnie gra darmowa na Steama, Realm of the Mad God. Możecie ją pobrać również bez Steama. Um, gramy na serwerach E U West. Jeżeli byście chcieli z nami zagrać, podajcie nick najwyżej w komentarzu. Za wszystkie, no i zapraszamy również właśnie do skomentowania, do ocenienia i zasubskrybowania.
Znaczy,
Bo to bardzo motywuje. No i dzięki właśnie za każdą.
jeśli chcecie z nami zagrać, to nie musicie akurat na tym serwerze.
No tak, możecie pisać, na którym gracie, na którym macie ten, ale to napiszcie na cza-, na, w komentarzach, nie? Dobra, to by było na tyle. Mm, siema. Pożegnaj się.
Do widzenia.
<laughs> Siemanko.